Witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w Reksio i Czarodzieje. Jo! No to idziemy dalej.
Nie! A kto to?
No oczywiście surprise mały.
Reksio sięgnął po różdżkę.
Zaraz zabijemy tą sukę. O Boże, ona snem wali. Szybko, to jest niebezpieczny spell, więc nie ma z nim żartów. Doświadczyłem tego na własnej skórze nie... dawno już. Ładuj następnego już. Już po niej właściwie.
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu.
Zdychaj, pizdo. Boże, ale nie drzyjcie tak ryja.
Reksio zwyciężył.
Jeszcze bym tak ściszył. A, bo już nie będę taki, bo już i tak...
Kontynuuj grę.
I tak mogę to kontrolować sobie w programie.
Krajobraz, który ujrzeli, napełnił ich serca zachwytem.
No i Piklidia to jest nic innego jak gra R P G.
Spójrz, jakie piękne zjawiska krasowe.
Czyli R P G, czyli role,
To chyba robota krasnoludków.
role playing game, coś takiego. Dobra.
Zjawiska krasowe.
Zamknij ryja, nikt, nikogo nie obchodzi, co masz do powiedzenia, bo to na pewno nie jest nic mądrego. Jak widzicie, są tutaj strzałki na, ma, na tej planszówce. One pokazują, gdzie te rycerzyki mają iść. I za każdym razem, jak nas dotkną, to nas wracają do tego punktu.
Wywal się!
O! I jeżeli się zderzą, to <clears throat> mamy złom, który mo- możemy zabrać.
Wiesz, żelaz...
Przyda się on później, od razu wam powiem. A skoro już leży, no to czemu mielibyśmy go nie zabrać?
Bohaterowie wkroczyli do dziwnego domu.
Gdzie ty leziesz, ty samobójco?
Spójrz, ktoś szamoce się w niemocy.
O, babole! Babole w Piklibii! Niemożliwe!
Dobra, zagadajmy z nim, kim on w ogóle jest.
No ładnie się tu pan urządził.
Dobra, gdzieś tu chyba... O, ten kocioł się przyda.
A to co za taki kociołek?
Później. Czekajcie, sprawdzę, czy można go... A, można go dołożyć. Dobra, nieważne. Nie tutaj.
O, mężni herosi!
Zamknij się, nie chcę cię słuchać. Dobra, to ja już mam plan.
Pomocy!
Musimy tak skierować ten strzał. O, żeby wskazywała tu. Teraz niech skieruje tutaj.
Pomocy!
E... Ła, ła, ła! Czekajcie, spróbuję.
Wracaj na
Kurna. No właśnie o tym mówiłem. Zawróciło nas.
Wracasz na start! Wracaj do debaga!
No i kret... No, o to mi chodziło, żeby się zderzyli. Zaraz wam powiem, do czego nam, mi to żelastwo całe. Bo Reksio wszedł na dietę pełną żelaza.
Pomocy!
Dobra, nieważne. Suchar taki, że hej.
Ach, ciężko.
Tego się nie da wziąć. Dobra, musimy iść z drugiej strony.
Normalnie technika green screen widzę tutaj. Chociaż dość prymitywna. <clears throat> Dobra, idź tutaj. Dobra, musimy spróbować, spróbuję go jakoś wymanewrować. O. O, tak dobrze będzie. Zabieramy ten sznurek. Dobra.
Tak, weź ten...
No, zabraliśmy sznurek. Wracamy się tutaj. <clears throat> I powiem od razu, że musimy po prostu tego kolesia uwolnić, bo to jest nasz Spielmeister, czyli koleś, który ma kartę śledztwa, która jest kluczowym elementem w tej grze.
Bohaterowie wkroczyli do dziwnego domu. Wewnątrz ktoś szamotał się w niemocy.
Już to mówiłeś.
O, już nie mogę!
Najpierw wieszamy sznur tutaj.
O, już nie mogę!
O, o, tu przebiegniemy, o.
O, ta ciekawostka.
Mm, super.
Ten obraz, który wskazuje obecnie z tym żółtym grubasem, który przypomina z daleka Buddę, to jest wielki posąg boga Twaroga.
O, już nie mogę!
Czy jakoś tak, no. I on był w pierwszej części.
O, mężni herosi, uwolnijcie biednego sz...
To jest jedno z nawiązań do poprzednich części przygód Reksia.
Myślę, Reksiu, że musimy napełnić kociołek y, czymś bardzo ciężkim.
A to to nie wiem. No i właśnie po to nam żelastwo. Yy, musimy dać tak.
Tak!
Tak.
Znowu!
Tak. Z tego co pamiętam, cztery wystarczyły.
Znowu drgnęło! No, poszło!
No.
O, dziękuję niezmiernie.
Eee, ja bym tu nie stał na twoim miejscu.
W czym mógłby wam pomóc czarodziej Szpilmauster?
Zapytaj o drób chaosu.
Dobra, o drób chaosu nie będę pytał. Chociaż może... Nie. A dobra. To jest dość ciekawe.
Te dziwne kaczki i inne gęsi, tak? Hmm. Pojawiły się niedawno. Podejrzewam, że są jakoś powiązane ze znikaniem magii.
Serio?
Reksiu, czemu nie wybrałeś niebieskiej kości?
Zapytaj o Piklibię.
Już byśmy byli w domu.
Zapytaj o Piklibię.
A, Pikia to jest świat, który on stworzył.
Zapytaj o skaczących wojów.
Ci skaczący żołnierze to on stworzył ich, żeby odbywały przygodę, a teraz odkąd się coś popieprzyło, to skaczą bez sensu po planszy.
Zapytaj o pułapkę.
O.
Hał, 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 hał.
Sam nie wiem, co mi przyszło do głowy. Chciałem zrobić kilka zabezpieczeń.
Oj, na kopiec kreta Kilimandżaro.
Eh, ja bym na twoim miejscu zainstalował normalny alarm.
Aleśmy wdepnęli, Reksiu.
A nie się pieprzył z jakimiś tam pułapkami na myszy. Przecież sam jesteś myszą.
Zapytaj, zapytaj o kartę hał, hał.
O, to jest...
A więc Burektor tu was przysłał.
To nas interesuje.
Interesujące. No dobrze, posłuchajcie. Karta śledztwa ukryta jest w podziemiach Piklibii. Oto klucz.
No nie.
Drzwi do podziemi znajdziecie niedaleko mojego domu. Mam nadzieję, że spodobają się wam potworne lochy mojego autorstwa.
Reksiu,
E, ja nie chcę ich zwiedzać.
Da, no, dos-, dobra, dostaliśmy klucz, widzę. Nie tu. Tu. Ale po co on, po cholerę on instalował to dziadostwo w swoim domu? Przecież sam jest myszą. Ta gra jest tak poryta, tak bez sensu. Tak bezsensowna. Boże, muszę go naokoło. No już chociaż na Kretesa tego nie muszę czekać, no bo by... Chociaż chyba muszę. Dobra, nie zapeszajmy, może nie trzeba będzie. No. Tu są zamknięte drzwi. Znaczy, trze-, trzeba je kluczem otworzyć, inaczej się nie da.
Reksio przekręcił kluczyk i po chwili lochy stanęły otworem.
O, lochy stoją otworem.
No i mamy kolejny te, z tych posranych labiryntów.
Czyli jak mniemam samice dzików.
Ale pojawiły się nowe elementy, czyli te y, kawały ziemi.
Jeszcze jeden świetny żart lingwistyczny.
Y, tą ziemię może przegryźć tylko Kretes. Y, Reksio nie może się przez nią przegryźć. Nie, nie, nie będę wam mówił dlaczego. Sami się domyślcie, czemu kret może, a czemu pies nie. To nie bez sensu, ponieważ pies też przecież może kopać, ale nie wiem, czy Kretes zjada ją, czy co. Dobra, od razu mówię, że tutaj musimy posłać Reksia. Albo posłać Kretesa tam. Że jest jeszcze druga taktyka, żeby posłać Kretesa tam, żeby przegryzł, wrócić nim do tego punktu, żeby trzymał ten guziczek.
Tu jestem.
Czekajcie, pomogę sobie trochę. No. Śpij słodko. A nie. Tą świnię też będę. Też ją uśpię, niech też mi nie przeszkadza.
Tu jestem.
Dobra, teraz szyb... mała zamiana
Tu jestem.
miejsc.
Tu jestem.
Ojej. Tam jest gąska. Właściwie to gęś. Nie wiem, skąd się gęś wzięła, ale okej. Troszkę nie pasuje według mnie do otoczenia.
Tu jestem.
Szybciutko przechodzimy. Z tego co pamiętam, nie musimy się martwić o to, czy ten... Czy... <clears throat> Nie musimy się martwić o to, że nas świ- ta świnia dogoni. Jest to, co pamiętam, Kretes ma wie- zawsze większą prędkość od świni. I od, zwłaszcza od tych gęsi, to i nawet Reksio ma większą prędkość. O widzicie, do, ja ją doganiam cały czas. Chociaż Reksio chyba też ma większą prędkość. W sumie to nie wiem, nawet powiem wam szczerze. Dobra, muszę się tutaj przegryźć. I teraz po prostu przeboleć serię zaklęć, które nas nawrzuca.
No i tak... No, niech się z nami pobawi. O nie, użyła tego koszmarnego zaklęcia, jakim jest kula budyniu. Nie fajnie, bo ono spowalnia strasznie. Znaczy, no, kula budyniu użyła, no, bo ono spowalnia na ogół. No więc musimy liczyć, że nas nie złapie.
Ojej, dostałem.
No, mogłem się to domyśleć.
To niewątpliwie karta śledztwa. Bierzemy.
Dobra. Się uspokój lepiej. No, na szczęście ona jest, ona jest tak głupia, że ten, że mimo, że na nas patrzy, no to nic nie zrobi nam. I teraz sztuczka magiczna. Czekajmy. I nie masz gdzie uciec, ty gęsio jedna. Powiedziałem do ciebie świnio, ale świnie nie już tu są. Wyszłoby trochę niezręcznie. Już sobie pomogę z zaklęciami co nieco. No nie, zabugowałem Reksia! Co jest? No nie mówcie mi, że się gra...
Tu jestem.
Boże! Z tym błędem gry się jeszcze nigdy nie spotkałem. Powiem wam szczerze. Dobra. Magia nie była tu potrzebna, nie wiem sam po co jej, po chuj jej używałem.
Tu jestem.
Ta gra mnie wciąż zaskakuje. Ta gra tętni magią, jakby to Murphy z Raymana powiedział. Idziemy dalej, nie przejmujemy się niczym. Ja się cieszę, że te świnie podążają zawsze szlakiem ten, swoim własnym, a nie, że za wszelką cenę dopaść bohatera, to, bo gra byłaby już chyba niemożliwa do przejścia. No, a mamy tą kartę. Całe szczęście. Teraz się tylko do, do, ten, doczłapać do tego kolesia. Siebie tu już zwymal... A, skierowałem się na Kretesa, ale trudno.
Wracaj na start!
Poświęcisz się w imię lepszego jutra.
Wracasz na start!
Wróciliście? Cali i zdrowi. Podobały się wam lochy? Ja je wymyśliłem, nie chwaląc się.
No i tu mamy kartę śledztwa, która wygląda tak.
Teraz mam, musimy wypytać każdego czarodzieja rady.
Zapytaj o Piklibię, zapytaj o skaczących, zapytaj o tego, który tak pod... Poproś o objaśnienie zasady działania kart.
No.
No dobrze, pokażcie mi tę kartę. Wytłumaczę wam jej działanie. Każdy z nas siedmiu czarodziejów podzieli się z wami swoimi podejrzeniami. Po rozmowie z czarodziejem karta uaktualni się automatycznie. Kliknij wizerunek czarodzieja, aby ponownie wysłuchać jego podpowiedzi i zobaczyć, którzy czarodzieje w świetle tej podpowiedzi są podejrzani, a którzy nie. Kiedy porozmawiasz już z całą siódemką i wyświetlisz wszystkie podpowiedzi, okaże się zapewne, że nikt nie jest podejrzany. Ale pamiętaj, ten, który tak potwornie mąci, łamie. Jeśli po wyłączeniu jednej podpowiedzi pojawi się jeden podejrzany i będzie to ten sam czarodziej, którego właśnie wyłączyłeś, bam! To będzie z pewnością ten, który tak potwornie mąci.
No, zasady są proste.
To ponad siły małego o kreta. Tego, który tak...
No, teraz pytajmy go o jego podejrzenia.
Ten, który tak potwornie mąci, nosi czerwony kapelusz.
Oj, na kopie kreta.
No, czerwony kapelusz, czyli mamy pierwszą informację. Teraz sobie zrobię save'a na czwartym slocie, bo widzę, że wolny.
Zaczy na pewno tak. Czy kontynuuj grę.
I teraz pojawiła się nam...
Ten, który tak potwornie mąci, nosi czerwony kapelusz.
No, no i w tych obrazkach pojawiły się kombinacje, wszystkie, wszystkie kombinacje czarodzieja, który jest winowajcą wszystkiego, czyli ten czerwony kapelusz, czerwona szata gwiazdy, to samo tylko że księżyce, czerwony kapelusz, niebieska szata gwiazdy, czerwony, niebieska księżyce.
Ten, który tak potwornie mąci, nosi czerwony kapelusz.
Wskazówki będą różne. Przy, na przykład może być nawet, że to nie ja jestem czarodziejem i wtedy wykluczana jest ta kombinacja, którą nosi on. Zresztą, jak dowiem się więcej, to wam powiem ten, jak to dokładnie działa. Poczekaj. A w sumie mógłbym dać się złapać, bo on mnie skieruje na start od razu i szybciej było. Okej, przed odlotem mały save. Będę często save'ował, przyzwyczajcie się.
Zapisz na pewno tak. Rozpo kontynuuj grę. I ruszy.
No i teraz musimy wrócić i to już jest trudniejsze. Jak dla mnie. Bo tak dziwnie lecieć do tyłu.
A, ratunku! A, ja, ja nie chcę! Re, Reksiu!
Już nie wiem, czemu jest trudniej, ponieważ jest w sumie tak samo, tylko że w drugą stronę. Pewnie dlatego, że przeszkody nie rosną przed moimi oczami, że... Nie wiem, to chyba kwestia przyzwyczajenia, powiem wam szczerze. Jeb, wszystko rozpierdolimy. I no jeszcze nie straciłem żadnego H P. Lol. Coś mi się wydawało, że powinienem.
O, o matku! O, ratunku!
Ja rzecz. Nie wiem, czy jak...
Kontynuuj grę.
Okej, jestem z powrotem. Oczywiście mi już... Camtasia Studio grzecznie mi ten po, poinformowało mnie, że już trzeba kończyć. Nie wiem, zapomnie, zapomniałem poczytać o tym programie. Dalej oczywiście nie wiem, kiedy on podejmuje takie decyzje, jak nagra, nie wiem, nie wiem, czy to tak działa, że jak nagra jakąś określoną ilość materiału, czy To losowo jest. Chociaż chyba losowo, bo raz mi ten przerywa jak mam piętnaście, raz jak mam dwadzieścia. No i nic, jeszcze mam mało, mam jeszcze mało, więc jeszcze coś dogram. Nie przejmujcie się.
Ratunku, a ja, ja nie... Oj, oj, oj!
Lecieli, lecieli, aż wreszcie
Lecieli i dojedź! Dolecieli.
Widzę magik przed nami.
No co ty? Ja robię save'a, bo mi się jakoś nie widzi, żebym to jeszcze raz przelatywał.
zaczyna tak, rozkontynuuj grę.
Przejdziemy się. Przecież biedna jest ta mapa. Jakieś tam kwiatki w muzyce są, ale się tym nie przejmujmy.
Nagle
Co ty tu robisz, suko?
Reksio sięgnął po różdżkę.
Co ona tu robi? A, budyń. Gdzie mi z tym budyniem? I w ogóle, czemu mnie ta aura nie chroni? O! Jakieś nowe zaklęcie, nie wiem jakie. Chyba zamiana w żabę to jest, ale nie pamiętam. No.
Trafiona czarem gęś zadzięgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu.
Paszą w żopu. Bitch.
Reksio zwyciężył.
No. Chociaż nie wiem, gdzie jest ta cała magiczna aura. Ona powinna być. Przecież jest tam na terenie uniwersytetu, dobra. Mniejsza, kolejne uchybienie. Teraz porozmawiamy z naszym dyrektorkiem.
Nim cokolwiek ci powiem, musisz odeprzeć jeszcze jedną falę trolli, szturmującą właśnie uniwersytet.
Nie.
Hasło do furty to kisiel malinowy.
No macie ciekawe pomysły na hasło. Yy, I można yy, przejść grę w ogóle nie broniąc się przed drugą falą ataku. Yy, mianowicie trzeba, trzeba yy, przylecieć tutaj z kartą śledztwa, zanim się wypyta tego mysz... Te, tego... Czekajcie, pokażę wam. Zanim się wypyta tego kolesia o informację, to wtedy yy, można się go zapytać normalnie i po prostu można przejść grę bez tej drugiej fali. Bez przechodzenia jej.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru.
Nie kituję was. No i została tylko nam obrona przed budyniem.
Ochro... Mądry wybór. Zapraszam cię do manekina.
Odpykajmy to, bo nie mamy wyjścia.
Oto symbol czaru, ochrona przed kulą budyniu. Poćwicz kreślenie tego symbolu. Bardzo dobrze.
Proszę bardzo.
Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować.
Chociaż nauka osłon jest na tyle fajna, że wystarczy raz wykonać dobrze i już ma się spokój.
Wykonaj prawidłową zasłonę.
Dobra, trudno. O, teraz. Jeszcze raz.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz.
O, mamy jeszcze doświadczenie na następny czar.
Obawiam się, Reksiu, że nauczyłeś się wszystkich czarów pierwszego poziomu. Udaj się do docenta Serpentusa Snake'a na kurs magii drugiego stopnia. Oto klucz, który otworzy ci drogę do gabinetu docenta Snake'a.
Aha. Aha, i, i co do...
Magiczne drzwi prowadzące do niego znajdziesz tu, na uniwersytecie. Powodzenia!
Co do... <clears throat>
Sen.
I powiem wam, że co do, yy, co do sprawcy całego, całego zamieszania i podejrzenia są losowe.
Um, bim, bim, bim.
Czyli, że może to być on, każdy to może być w zasadzie. On jest losowo wybierany.
Zapytaj o tajemniczą gę. Zapytaj o tego, który tak potwornie mo...
No.
Co najmniej jedna część stroju tego, który tak potwornie mąci, jest czerwona. Być może i płaszcz, i kapelusz.
No.
Reksiu.
Obawiam się.
Wyjdź z
Znaczy na pewno tak.
Dobra, wiem co chcesz powiedzieć. I teraz
Reksiu, nauczymy się
Kontynuuj grę.
pojawiła się nam kolejna informacja.
w... Ten, który tak potwornie mąci, nosi co najmniej jedna część stroju tego, który tak potwornie mąci, jest czerwona.
Yy, mamy wszystkie kombinacje, gdzie jest jedna czor-, jedna część stroju jest czerwona i jedna...
Być może i płaszcz, i kapelusz.
Są wszystkie kombinacje, to co powiedział, czyli czerwony kapelusz, czerwona szata, tylko czerwona szata, tylko czerwona szata, tylko czerwony kapelusz, tylko czerwony kapelusz i czerwona szata i no i tak dalej, no. A jeżeli teraz połączymy, to kilka kombinacji znika, ponieważ według niego...
Ten, który tak potwornie mąci, nosi czerwony kapelusz.
A, no to w sumie na, jak ich połączymy, niewiele nam to da, bo się niektóre elementy wykluczają tej układanki.
Ten, który tak potwornie wszystkich czarów pierwszego poziomu. Udaj się do docenta Serpentu.
I z początku myślałem, że ten następny nauczyciel, Serpentus Snake, jest tutaj. Ale jak zapewne wiecie, ale jak zaraz zapewne zauważyliście, nie tutaj, więc powiem wam, gdzie on jest. Tutaj mamy taki arrasik.
Potężny wiszący na ścianie arras przykuł uwagę Reksia. Arras był niewątpliwie magiczny.
Teraz trzeba go poukładać, tak żeby wszystko do siebie pasowało.
Wzór na arrasie nagle nabrał sensu. Reksio miał wrażenie, że czegoś brakowało.
I na rozwiązanie zagadki jest...
Witaj w gabinecie docenta Serpentusa Snake'a, Reksiu. Witam cię, Reksiu.
No i...
Spodziewałem się ciebie, ale jeszcze nie w tej chwili. Szybko ci poszło. Nazywam się docent Serpentus Snake i jestem nauczycielem czarów długiego snu.
I jeśli chodzi o czary drugiego poziomu, to one są faktycznie trudniejsze, ponieważ symbole są nieco skomplikowa-, bardziej skomplikowane.
Proszę, proszę, zapoznaj się z zaklęciami, których mogę cię nauczyć. Ochrona przed plagą gór.
Bim, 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 bim.
No to zacznijmy sobie od żaby.
Zamiana w żabę. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina.
Jakoś lubiłem, jako dziecko lubiłem te, yy, stw-, to, te stworzenia.
Oto symbol czaru ofensywnego zamiana w żabę. Trafiony nim przeciwnik zacznie zamieniać się w żabę. To skutecznie utrudni mu rzucanie czarów.
I ich symbol to trochę przypomina G takie przewrócone. Łacińskie. Czekajcie, spróbuję. To nie jest takie łatwe. Chociaż ja czarów tych wyższych poziomów nie będę raczej stosował. Jest to więcej niż pewne, bo nie ma w ogóle najmniejszego sensu ich stosowania. Wykreślenie ich jest trudniejsze, trwa dłużej, przez co można przegrać tylko i żadne z wyższych poziomów nie przerywają zaklęcia.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Obawiam się, że nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
No jest jeszcze nie mamy. Jeszcze, ale możemy
Zapytaj o tego. Hał, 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 hał.
jeszcze jego zapytać.
Ten, który tak potwornie mąci, ma na ubraniu wzorek w gwiazdy.
Reksiu, czemu nie...
No i on, ja już bym jego podejrzewał, bo on ma sam wzory w księżycu, ale to jeszcze jest za mało podstaw.
Gotowy do nauki kolejnego czaru.
I zobaczmy.
Ten, który tak potwornie mąci, ma na ubraniu wzorek w gwiazdy.
Wszystkie kombinacje wzorów. Teraz jak połączymy z nim i z nim, to wykluczają się, no dość, dość sporo nam to mówi, powiem wam szczerze. Dobra.
Co najmniej jedna
I teraz...
zamiana w żab. Dobry wybór, Reksiu.
No i teraz spróbujmy muchy.
Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego lada mu.
Lepiej ofensywne mieć już za sobą, bo i one...
Trafionego nim przeciwnika otoczą irytujące owady i będą mu przeszkadzały w rzucaniu czaru.
I... Oczywiście wszystko to ma jakieś efekty, chociaż ja ich tam nie doceniam. Ja tam ich nie dowiduję. Naprawdę, jak się... Jak ktoś rzuci na Reksie takie zaklęcie, to raczej tragedii nie będzie, wierzcie mi. Da się to przeżyć bez problemu. No jeszcze raz.
Doskonale.
Bam.
Spróbuj jeszcze raz. Obawiam się, że nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
Dobra, zamknij ryj. No i jeszcze na... Jeszcze jedyne co na dzisiaj zrobimy,
Zapiczy na tak.
to odeprzemy tą pieprzoną falę.
Zakontynuuj grę.
Lepiej mieć ją za sobą. Chociaż mam nadzieję, że mi nie przerwie w, ty w takim momencie, bo się naprawdę zdenerwuję już.
Na końcu ciemnego korytarza znajdowała się masywna furta, która na widok Reksia przemówiła.
Dobra, pytaj o hasło, czasu nie ma.
Jestem Furta. Podaj hasło dostępu na mury.
I?
Hał, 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 hał.
Reksio powiedział to samo.
Widło.
To ja nie rozumiem, czy ta y, furta jest jakaś jakoś upośledzona specjalnie, że ten reaguje na stare hasło, ale nieważne. Oczywiście sto- zastosujemy taktykę taką samą, jak wtedy.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę. Drób nadciągał.
Nie, nie widzę sensu, żeby stosować następ innej jakiejś. I ta, ta fala jest o tyle trudniejsza, że będą się jeszcze pojawiać oprócz tych kaczek gęsi, które będą, będą wspomagać zaklęciami. O, już się jedna w rogu pojawiło. Lepiej ją udupić ten, zanim dojdzie na miejsce, ponieważ może się zlać z następną. I wtedy może, może być, może mieć utrudnienia z trafieniem jej. Następna idzie. Je najlepiej w pierwszej kolejności je likwidować. Oczywiście w miarę możliwości, bo no są różne sytuacje. Być może czasami trzeba będzie kaczkę zlikwidować, bo nie wiem, zbliża się, jest już tutaj. Więc trzeba podejmować szybkie dosyć reakcje. O, tu już idzie następna, którą ubijemy jak sabaka. Sabaku znaczy się.
Na razie padają jak muchy. Ale czasami spele nie wchodzą i rozumiecie wtedy. O, tu już się następna mi tu szykuje. Koniec? Nie koniec. No, пожалуйста! Jeju, gęsi już jest coraz więcej. Robi się już ostro. Lepiej, żeby spela nie rzucili. A jeśli już, to proszę jakiś leciutki. Dobra, chyba gęsi nie ma. Przynajmniej ja żadnej się nie dopatrzyłem. O nie, niebezpiecznie.
Ostatnie ptaszysko zachwiało się i padło.
No, mamy z głowy.
Reksio znów mógł cieszyć się ze zwycięstwa.
Dobrze.
Zapiszy na pewno tak, zakontynuuj grę.
To jeszcze pójdziemy ten na y, lądowisko mioteł, że tak się wyrażę. I popatrzymy, gdzie możemy jeszcze polecić. Polecieć znaczy się. Już do wracanie do Piklidi, powiem wam szczerze, najmocniej, że nie ma już najmniejszego sensu. Nie polecam także takiego działania, żeby wracać ten do e, uniwersytetu tylko po to, żeby się nauczyć następnego zaklęcia. To jest bezsensowny ruch, bo jak już wiecie, więcej zaklęć nie będzie przydatnych w ogóle. A poza tym jest dłużej. No i co to... Zobacz, jeszcze zobaczymy, gdzie możemy pójść dalej. I na tym koniec będzie.
Z tej platformy leci się do krainy bajek. To platforma, z której można polecieć do Bobroru.
Dobra, oczywiście zaczniemy sobie ten od, od Krainy Bajek, bo z racji takiej, że jest dłuższa, już lepiej mieć ją z głowy.
Latanie na miotłach. Tfu, powinni tego zabronić.
I ruszyli.
Dobra.
Ojejku, jejku, jejku.
Jeszcze to przejdę i, i na dzisiaj wystarczy już na serio.
I ruszyli.
Tylko tam dolecę.
O, o matku, o, a, ratunku, ałała.
Yy, tutaj jest już no nieco trudniej, bo jest więcej drzew.
O, o matku, oj, oj, oj.
W ogóle to już mi koledzy w szkole ostatnio yy, taką, takie ten, Yy, niedomówienie w Matrixie Path of Neo wytknęli, że powiedziałem, że taka ciekawostka, że mam trylogię Władcy Pierścieni i widocznie nie dokończyłem jakiejś myśli związanej z tą trylogią, bo oni spytali mnie, co to za ciekawostka jest. Dobra, zniszczmy.
Wyjdź, kontynuuj grę.
Nie wiem, czemu zawsze na miotłach mu odbija temu Camtasia Studio, ale okej. Może to właśnie coś z miotłami jest związane, że miotł nie będzie nagrywał dłużej niż tyle, a tyle. Ale nieważne. Muzyka jakoś przeszła. Dlatego, że grzeb, grzebie się z tym strasznie. Co tam u mnie ciekawego w szkole? No nic u mnie ciekawego w szkole, powiem wam szczerze. Głównie to przygotowanie do matury i takie tam pierdoły. O, nawet Kretes zamknął mordę, jak miło. A, no to po-, wykorzystujemy go, żeby poniszczyć trochę. Pamiętam, że miałem taką zabawę w demówce, że ten, że postawiłem sobie cel, żeby wszystko zniszczyć, ten, na miotle raz i raz mi się to chyba nawet udało. Oczywiście wszystko to, co do zniszczenia jest. A długo już tak.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
No. W końcu.
Przed nami kraina bajek.
I tak, bez większych przeszkód, nasi bohaterowie dotarli do krainy bajek.
Mm, za to z całą masą mniejszych przeszkód. Tfu!
Dobrze, więc to było na dzisiaj na tyle, więc mówił Marshall wszystkim widzom miłego wieczoru.
Wyjdź czy na pewno tak.